Witam, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym międzynarodowym, popularnym, polsko-rumuńskim teleturnieju, czasem zabawnym. Jedna z dziesięciu gier. Pokrótce przypomnę zasady. Najpierw nasi zawodnicy losują jedną z dziesięciu gier, która była emitowana w niedalekiej przeszłości, zarówno u nas w Polsce, jak i w Rumunii. Następnie losują kategorie, pytania, próbują na te pytania odpowiedzieć i tak aż na placu boju pozostanie ostatni zawodnik. Ale wszystko po kolei. Najpierw zapraszam naszych zawodników do studia. Gorące brawa! Gorące brawa, bardzo proszę. Bardzo, proszę bardzo. Tak, na początek może się przedstawimy. Może pierwszy pan z numerem jeden.
Dzień dobry, nazywam się Roman Popescu, przyjechałem z Timisoary. Z zawodu jestem, jestem właścicielem przedszkola.
Pięknie, o, pan się opiekuje? Tak? <laughs> Brawo. E, prawda, pan się opiekuje naszymi pociechami.
Nie, jestem tylko właścicielem.
Dziękuję. Pan z numerem dwa teraz, bardzo proszę.
Dzień dobry. Nazywam się Lejosz Już. Przyjechałem z Bukaresztu, a z zawodu jestem trębaczem.
Czyli pan... Brawo, brawo, tak, tak, tak. Pan, pan, pan dmie.
Nie, już nie. Mam odmę.
Lepsza odma niż odra, jak mówią.
Odrę też mam.
I pani z numerem trzy.
Dzień dobry, nazywam się Halina Pralka, przyjechałam również z Chałupy i z zawodu jestem gastrologiem.
Rozumiem, a czy również gastroenterologiem?
Nie, nie, tylko gastrologiem.
I nawet jeśli zajdzie taka potrzeba.
Nawet jeśli potrzeba, tylko gastrologiem.
Szkoda. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Proszę Państwa, zaczynamy naszą zabawę. Proszę przygotować dłonie na przyciskach. Będziemy losowali grę. Start. Dziękuję bardzo. Pierwszy był pan z numerem jeden. Bardzo proszę, jaki numer gry pan losuje?
Poproszę czwórkę.
Czwóreczka to... Jaka to jest piwka?
Jaka to jest piwka?
E, tak, tak. I teraz poproszę numer kategorii.
Również czwóreczkę.
Również czwóreczka. To czwórka to średniowieczne rumuńskie pieśni pastewne. No, e, ciekawa kategoria. I poprosimy pierwszy fragment muzyczny.
Wiem, wiem, stop, wiem. E, w maju beczkuje pusto, Stiepana Romanescu z Kośpircy.
Tak, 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 tak. To jest dobra odpowiedź. Brawo, brawo. Tak. E, dwadzieścia punktów na, na pana koncie. No brawo. Teraz ma pan możliwość wyboru ilości nutek.
E, poproszę po jednej.
Po jednej nutce prosimy.
Dokąd bierisz koniokradu zespołu Święto Marciszoru z Konstanty?
Tak, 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 tak. Tak. No wspaniale. Jest pan, no, dobry z tych pastewnych. Gratuluję. No, czterdzieści punktów i ostatnia kolejka. Ile nutek?
To poproszę po zero nutek.
No, nutek, czyli awista. Prosimy.
Prosiłbym o powtórzenie, jeśli można.
Naturalnie.
Yy, zatrute to kapusto było, autor nieznany.
E, no niestety, nie. Nie, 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 nie. To było oczywiście, już mi się koń Zesek, Pilawy, Samanczy z Brasowa.
Koń zesechł, tak. Chciałem strzelać, ale...
Nie udało się, nie udało się. Ale ma pan mocne czterdzieści punktów. E, proszę państwa, e, teraz e, runda druga. Pozostajemy w klimacie muzycznym. Teraz polski odpowiednik. E, jaka to melodia? I pani z numerem trzy bardzo poproszę o wybór kategorii.
Poproszę czwóreczkę.
Czwóreczka już sprawdzam to. Nocne letnie piosenki pijackie i libacyjne i ich warianty, a w skrócie oczywiście, kto się dziś narąbał. Tararaj, tararaj. Bardzo proszę. I teraz pierwszy fragment muzyczny dla pani z numerem trzy.
Tak, dziękuję, dziękuję, wiem. Y, czy jest to y, składanka pijacka Dziwny jest ten świat, bo najlepsza na świecie jest miłość w klozecie i Abba Ojcze.
Tak, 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 tak. Gratuluję, gratuluję. dwadzieścia punktów na pani koncie i ile teraz nutek?
Poproszę wszystkie naraz.
Pani odważnie. Przypomnę, że jeśli pani uda się poprawnie odpowiedzieć na to pytanie, ilość punktów mnożymy razy sto dwadzieścia trzy. Prosimy.
Tak, dziękuję. Y, czy jest to może składanka y, szantowa, a więc Żegnaj mi kochana ma. Potem była przerwa na wymioty i kawałek Lubiła tańczyć zespołu Rotary przerwane bójką.
Nie, niestety. Nie, nie. Było blisko, ale tam był mój dom zespołu I, Ira. Ira. Następnie fragment przyśpiewki stadionowej Łódzki Widzew, Łódzki Widzew, ja tej k***y nienawidzę. Tak, tak. Państwo znają, biją brawo, znają bardzo dobrze, widzę. Potem było wsiąść do pociągu byle jakiego i przy wersie z kamykiem zielonym była utrata przytomności. Tam był fragment ewidentnie taki...
Tak, rzeczywiście.
Hmm, była utrata, no. No. Ale brawa dla pani. Proszę państwa, przechodzimy oczywiście do rundy finałowej i nasza konkurencja finałowa, czyli polsko-rumuńska loteria paragonowa Zielone Bingi Bongo. Bardzo proszę przygotować paragony. Tak? Mają państwo już?
Ojej, no ale ja nie mam.
No, proszę pana, trzeba było przygotować paragony. To jest poważny program, była o tym mowa.
No ale ja...
No proszę pana, pan odpada z gry i proszę wyjść ze studia, nie robić tutaj przysłowiowej obory. Jesteśmy do, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Państwa proszę tutaj na pozycję i proszę zaznajomić nas z zawartościami swoich paragonów. Może pan pierwszy.
To z marketu Carmur. Poświąteczna promocja parówek Balbinek. Dwa kilo cebuli i kilogram ziemniaków na kwotę dwanaście złotych i pięćdziesiąt groszy.
Dziękuję bardzo i teraz pan.
Dobrze, ja mam tak, salon samochodowy Mercedes Sobiesława Czaszady. I to jest tak, montaż podtlenku azotu, czipowanie silnika i takie drobne zabiegi tuningowe i to jest na koszt osiemnaście tysięcy pięćdziesiąt groszy. Takie tam.
Zacny paragon. Proszę, proszę się nie przejmować. Kwota na paragonie nie ma wpływu na grę. Proszę się tutaj ustawić. Zaczynamy nasze wiosenne miażdżenie paragonów. Tak, tak, mamy zwycięzcę.
No ale ja.
Mamy. No, gratuluję.
Ale panie Tadeuszu.
Jedne... No, zapraszam, zapraszam za tydzień.
Ale nie, to tak. Ale nie. Panie Tadeuszu, ale to no nie tak miało.
No niestety, refleks.
Ale jak to? Ale ja się odwołam.